Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj filmik o zmianach, jakie na nim następują. Mianowicie od emisji tego filmu zmienią się dwie rzeczy, o których zaraz Wam opowiem, czemu się zmieniają. No dzisiaj z rana miałem trochę czasu, żeby sobie pochodzić trochę po tych kanałach akwarystycznych, jak i odtworzyć sobie tego live'a od Przemka Wieczorka. Poczytałem sobie troszkę więcej komentarzy niż zawsze. No i tam prześledziłem dosyć dokładnie tego live'a. Trochę się naczytałem i trochę mi to dało do myślenia. Dużo tam było mówione i pisane o jakości kanałów, o treściach i tak dalej. I też dużo osób widzę, że bez problemu sobie wchodzi pod kanały innych i bez problemu sobie pisze w zasadzie co chce, bez jakiejkolwiek kontroli. I stwierdziłem, że u mnie to nie będzie miało racji bytu i od dnia dzisiejszego wszystkie komentarze pod moimi filmami będą po prostu przeze mnie weryfikowane, co nie oznacza, że nie będzie można tutaj napisać, że nie podoba mi się to czy tamto, tylko jeżeli to będzie komentarz na jakimkolwiek poziomie, bo pod ostatnim filmem ja staram się zawsze odpisywać na wszystkie komentarze, nawet na te no, dla mnie takie trochę głupkowate i negatywne. No nie mam się zamiaru komuś tłumaczyć, czemu mam na przykład łysą głowę, a drugiemu, który tam wchodzi i mi pisze, że wie lepiej, gdzie ja pracuję i co jest w moim mieście, chociaż jednemu i drugiemu odpisałem, no ale myślę, że takie komentarze nic nie wnoszą pod tymi filmami, więc jeżeli ktoś już chce cokolwiek krytykować, to się musi trochę postarać, bo wejście i napisanie yy, <laughs> yy, tam nie wiem, brzydka ryba, yy, słabe akwarium i tak dalej, i tam gadasz coś tam, nie znasz się i tak dalej, no u mnie nie ma racji bytu. Jeżeli ktoś mi coś chce zarzucić, to niech to zrobi raz, a dobrze i na jakimkolwiek poziomie, dlatego od dzisiaj wszystkie komentarze pod moimi filmami będą po prostu musiały wcześniej przejść przeze mnie i ja będę tutaj ustalał zasady, bo nie dam sobie wejść na głowę. Jeżeli autorzy innych filmów y, uważają, że taki komentarz, gdzie on tam na przykład y, wypowiada się o jakichś tam, nie wiem, roślinach, rybach, korzeniach, obojętnie czym, parametrach wody, wnosi, że jeden z drugim wejdzie i tam mu napisze smok akwariowy to to i tamto, a ten jest łysy, a ten znowuż pan rybka to jest wytatuowany, no to spoko, ja sobie pod moimi filmami nie dam zrobić śmietnika i też po prostu podniosę trochę poziom tego hejtowania, że już jeżeli ktoś tu będzie chciał coś napisać, to już się trochę musi postarać. Dwa też tam przeczytałem od jednego O bombardowaniu kanału pana Rybki tymi łapkami w dół, że ten kanał trzeba zbombardować, to ten kanał się zamknie. No podejrzewam, że z czasem też to wejdzie do mnie i tak sobie dzisiaj przepatrzyłem te łapki pod moim ostatnim filmem, gdzie tam pięćdziesiąt parę jest na plus, trzydzieści parę na minus, a wyświetleń jest pięćset i komentarze od tych łapek na minus chyba dosłownie trzy czy cztery. Także dochodzę do wniosku, że to też nie jest jakiś, nie wiem, dobry wskaźnik czegokolwiek, a to właśnie jest pożywka dla tych osób, które nawet nie oglądają filmów, tylko dają łapki i od dzisiaj na moim kanale też to jest zablokowane. Po prostu ja tylko będę miał wgląd, komu się to podoba, komu nie, żeby tak właśnie trochę <laughs> utrzeć nosa tym osobom, że tam o, wejdziemy, nawalimy łapek, będzie się wkurzał jeden z drugim, będą patrzeć, że tam łapek nawalili. Także te osoby wszystkie, które chcą sobie tam coś mówić na mój temat i tak dalej, odsyłam na inne kanały, bo są to osoby zazwyczaj, które nie, nie posiadają swoich kanałów, a dużo właśnie rozmawiają, piszą na temat jakości, na temat ryb. Ciężko to jest w ogóle zweryfikować, czy taka osoba w ogóle ma akwarium, czy jest tylko po to, żeby komuś dogryzać. No ale jak ja widzę, że co któryś film, co któryś live jest kilka takich osób, że tylko wchodzi i jest na przykład rozmawiane o parametrach wody, a on momentalnie próbuje ten live sprowadzić na temat mój, czy na temat Mariusza. No to dochodzę do wniosku, że gdyby nie ja i gdyby nie pan Rybka, to te osoby nawet nie miałyby za bardzo z kim i o czymkolwiek popisać na, na tych YouTubach. Więc u mnie na kanale już od dzisiaj jest do widzenia dla takich osób. Tak jak mówiłem, będę się odsuwał od, od właśnie takich postępowań, od typu to, co mówiłem na moim ostatnim filmie, nie chcę się powtarzać. Kto oglądał, to wie, o co mi chodzi, oddalam się od co niektórych osób. Nie dlatego, że nie wiem, nie, nie znoszę krytyki czy coś takiego, tylko jeżeli już coś robić, to na jakimkolwiek poziomie, a nie po prostu wejść, napisać, że jesteś łysy, łapka w dół, czy tamten ma tatuaże, łapka w dół. No nie, to tutaj już nie u mnie. Jeżeli inni właściciele swoich kanałów będą coś takiego tolerować, proszę bardzo, wchódźcie do nich, piszcie. Chcę sobie zapewnić grono jakichś osób, z którymi będę mógł popisać, czy to negatywnie, czy pozytywnie pod moim filmem, ale na jakimkolwiek poziomie. Tam widzę, że dużo osób właśnie pisze o tym poziomie tych kanałów i tak dalej i myślę, że zastosowanie takich zasad, no właśnie to zmienia, że ten poziom nawet tych wypowiedzi pod filmami będzie poprawiony. No i mówię, jeżeli ktoś coś takiego toleruje, proszę bardzo, na swoich kanałach. Rozmawiałem też z Mariuszem, panem Rybką.
Przez telefon Mariusz powiedział, że w sumie wpadłem na dobry pomysł, będzie chciał to zastosować również u siebie. No czemu? <laughs> No właśnie temu, że no ma z tym ostatnio problem, że sporo osób wchodzi, gdzie nawet tam nagra film, nie wiem, z dziećmi, że rozdaje prezenty, no i pod tym filmem ma tam też nawalono łapek w dół, nie wiadomo z jakiego powodu, a jak mu ktoś napisze komentarz, no to tam, a gdzie masz ryby, coś tam, wyrzucasz przez okno i tak dalej, jakieś tam sprawy na temat pieniędzy, czegokolwiek. Także on też od dzisiaj będzie sobie te wszystkie komentarze selekcjonował i będzie widział, czy któryś coś wnosi na jego kanał, czy tylko po prostu jest zwykłym hejtem pisanym przez zwykłego trolla. No i to by było na tyle. Jak podnosić poziom, to podnosić. Ja staram się go podnieść w taki sposób, a co do moich filmów, to co tam będę chciał wam przekazać i tak dalej. Kto będzie chciał, niech sobie tu zostanie. Kto nie będzie chciał, niech sobie stąd odejdzie. Trudno. Jestem taki, jaki jestem. Kanał jest taki, jaki jest. Jeżeli komuś to nie odpowiada, jest duży wybór innych kanałów. A też nie chce mi się czytać od niektórych osób co film, że tam słaby poziom, że coś, no napisałeś mi raz, wiem jakie masz zdanie na temat tego filmu i nie wiem, idź sobie to napisz do kogoś innego, bo ja już to wiem, żeby kogoś uświadomić, że jest akurat tak, a nie inaczej. Także pozdrawiam. Mam nadzieję, że w ten sposób sobie stworzę może mniejsze grono widzów, ale bardziej konkretnych i ten poziom komentarzy pod moimi filmami znacznie się poprawi i ta krytyka będzie już jakaś bardziej konstruktywna, a nie o, o fryzurze, czy o pracy, czy o mieście, skoro ja, nie wiem, wypowiadam się na jakiś temat związany z akwarystyką, a nie z fryzjerstwem czy z geografią. Także pozdrawiam wszystkich normalnych i piszcie opinię na temat tych zmian. Pozdrawiam, trzymajcie się do następnego odcinka, hej.